Siemandero! Dzisiaj lecimy sobie z traską do Zamościa.
Stacja ustawiona.
Wyruszamy z Koszalina. Palimy wóz. Światełka zapalamy, no i ruszamy w trasę. Ostatnio, kurde, nie mam zbyt wiele czasu ogólnie na nagrywanie, ale dzisiaj znalazłem chwilę i możemy sobie polecieć. Mam taki plan, żeby troszkę w innej formie to zrobić, także zobaczymy. Możecie pisać w komentarzach, jak wam się taka forma będzie podobała.
Za 200 metrów skręć w prawo.
Ogólnie to wymieniłem dysk sobie na SSD-ka takiego na M2, który ma 7 giga przesyłu na sekundę, bo myślałem, że to coś pomoże na te ścinki, że po prostu gra nie ogarnia tego, żeby nie nadąża przetwarzać po prostu tych modów i tego innego gówna. I wydałem na to 460 zł bodajże, no i niestety to nie podołało, nie pomogło. Dalej są te ścinki, czyli wychodzi na to, że ta gra jest po prostu gównem. Wersja gry oczywiście 1.47 z najnowszym projekt Next Gen. Aktualizacja tam kosztowała 3 euro, także niezbyt wiele. 3 euro, jeżeli ktoś miał podstawkę i ten mod PBR na tekstury dróg i tych innych śmiesznych rzeczy. Dla jasności to jedziemy sobie na promocję. Nie gram już na fikcyjnej, bo po prostu troszkę mi się znudziła. Może kiedyś do niej powrócę jeszcze. Póki co ogrywam sobie promoca. I się tak zastanawiam, czy w ogóle wyjdzie nowy Poland Rebuilding na 1.47. To jest kurde ciekawe, bo nie mamy żadnych informacji. Przynajmniej no, ja nie widziałem, żeby coś się tam działo w tym projekcie. Zobaczymy, czy to wyjdzie w ogóle. Chyba że robią w ciszy. To żadnych informacji nie dają, ale no fajnie by było, jakby jednak wyszedł, bo w sumie to się na to nastawiłem, żeby z wami latać, kurde, <laughs> na promocji na Polandzie. A tu taki, kurde, klops. No ale zobaczymy, no najwyżej będziemy sobie śmigać na samym promocje. No dawać to zielone, kurde, ile ja tu będę stał jak kołek. Dziękuję bardzo.
Urzędnicy
Ale tereny, kurde, i tak są ładne na tym ProModsie.
Ukraińskie siły wciąż bronią.
Wcześniej grałem, to miałem Polanda jeszcze wgrane, no to powiedzmy, że to trochę zaburzyło mój pogląd na tą mapę, ale tak jak sobie jadę,
Ukraińska armia. Cezary Jaszczyk.
Że Ukraińcy wciąż utrzymują fortyfikacje w miasta.
to jest całkiem w porządku.
Chodzi o rejon nazywany samolotem od słynnego już wysadzonego pomnika radzieckiego samolotu MiG-17.
Całkiem spoko. Na Orlen jeszcze nie wjeżdżamy.
Informował szef najemniczej grupy Wagnera
Nawet, kurde, ceny paliw się mniej więcej zgadzają.
w Hiroshimie transmitowanej przez światowe media mówił
A na stację jeszcze nie wjeżdżamy, bo mamy 170 litrów jeszcze paliwa, także
jest w ukraińskich że nie, ale musicie zrozumieć
na 530 km nam jeszcze starczy, także wjedziemy sobie później.
wszystko. Że wciąż
Ale to jest wkurwiające, jak oni się zatrzymują.
To jest USA for Africa, a to będą informacje
To ja powinienem jego puścić, a nie on mnie.
problemy z głosem, a także będzie muzyczna kartka z kalendarza.
Co to w ogóle, ja nie wiem.
Zostańcie z nami.
Jest jakaś modyfikacja poprawiająca ruch AI w ogóle, bo jest to strasznie irytujące ogólnie i tak się zastanawiam, czy jest po prostu jakaś modyfikacja, która powiedzmy usprawnia trochę ten ruch i bardziej go urealnia.
Więc ale
Jak jest, no to poproszę w komentarzu link do tego moda, bo jak ktoś używa, to jak ktoś się chce podzielić, to ja chętnie go przyjmę.
ale
A mijamy sobie Grudziądz.
problemy z gardłem.
Właśnie wyjechaliśmy. Co tu na...
Nawet nie może mówić, no to mówimy o koncercie, tak więc
Psy! Ładnie. Na nielegalu oni sobie wyprzedzają. Zaraz mi mandat dowalą za coś, jak będą za mną jechać.
11. rocznica śmierci Robina Gibba.
Ogólnie to zostało nam 80 litrów paliwa i zapalił nam się Żyd. Zaraz nam pęknie za 300, no za 230 km pęknie nam 11 tysięcy w Skanii.
Wczoraj, a teraz 70. I teraz coś tam muzyczna kartka z kalendarza.
Latam sobie tak nią.
Ale może do niej w takim razie wrócimy.
To jest ogólnie auto, którym przejechałem najwięcej kilometrów w ETS-ie, bo ja ogólnie to zazwyczaj <laughs> robiłem tak, że coś pomodziłem, pomodziłem, pomodziłem.
Sophie B. Hawkins.
Potem chwilę tym pojeździłem i odstawiłem to w kąt. I tak jakoś mi się szybko nudziły te samochody, a teraz tą Scanią to tak sobie latam. Ogólnie mam jeszcze problem z ikonami na desce rozdzielczej.
Dalej prosto.
Teraz no, będzie je widać, na przykład jak podnoszoną ośkę włączę, no to widać. Tylko problem pojawia się za dnia, jak świeci słońce, no to tych ikon po prostu, kurde, nie widać. No i próbowałem dojść do ładu z tym, ale coś tu jest, kurde, namieszane i nie mogę po prostu do tego dojść, ale z czasem coś się wymyśli. Marcin Kobo! To z wiocha seksu i biznesu. Mieszka tu pewna osobistość, która jest wybitnym osobnikiem, filantropem. Kurwa, jebany autobus. Która ma na swoim podwórku Boeinga, prowadzi sieć restauracji, sieć hoteli i wozi masło swoim samochodem, ale tak naprawdę nie swoim. I no i takie. Musiałem w ogóle zasłonić okno, bo słońce mi w ryj wali prosto i ogólnie
Dobre.
opentrack trochę świrował. A jak jest tak ciemno w pokoju,
Dalej prosto.
to jest lepiej. Jedziemy sobie tak trochę na okrętkę w sumie, bo mam powyłączane autostrady i w ogóle, także mnie to tak prowadzi trochę na okrągło poprzez krzaki i inne rzeczy, tak żeby unikać tych autostrad, no bo jak już wiecie, to ja nie lubię tymi autostradami jeździć, bo tam jedna wielka nuda i nic się nie dzieje. Kurde, potrzebuję stację benzynową, bo mam 19 litrów paliwa. Na ile to starczy? Kurwa. 60 km niecałe. Trzeba coś znaleźć, bo zaraz będzie pchać. Mandat z fotoradara. Ale to nic, widzę stację benzynową. O, 13 litrów. Kurde, muszę tak z deka na luzaku lecieć. O, ełk, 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 ełk. Dobra, jak tu wjechać, żebym ja tu zaraz nie przegapił wjazdu. Dobra, tam dalej. Aha, na rondzie, dobra.
Proszę, kiedy poczuję się stara?
Gruby Żydziu.
Śmieszne. Ciągle słyszę tylko o kukłach, ale szczerze mówiąc, nie mogę ich zrozumieć.
No nic.
O co chodzi? Napisał.
Gasimy. No i tankujemy. Dobra, zatrzymamy się na jakąś pauzę. Nie będziemy, kurde, w ciemnościach jechać, nie?
Autopromocja.
Opisz problem.
My radiowcy zmagamy się z trudnymi słowami na co dzień, na przykład chrząszcz, szczypczyki, świerszcz, źdźbło.
Tak.
<laughs> Też.
Wąziutko,
Takie zdanie, którego nie używasz, bo za trudno to powiedzieć.
ale to się dało.
Dziękuję, ale nie piję.
Godzina 9:13. Wyruszamy z parkingu w miejscowości Ełk, Ełk, Ełk. Kurde, jeszcze mi wszystko znak zasłania. Jeszcze kasztangiem. No ale to jest taka typowa polskość, jaranie się, kurde, Fordem Mustangiem. Nie wiem, co w tym takiego fajnego.
Dalej prosto.
Według mnie nic. Jeździ tego zdecydowanie zbyt dużo po polskich drogach. I z dwojga złego wolałbym na przykład Camaro sobie kupić, jakbym miał, tak? Jakbym miał wybierać. A to bym wolał zdecydowanie Chevrolet Camaro i... Wąziutko, ale nie po takich drogach. My z Andrzejem po nocach żeśmy jeździły.
Give me that grin, it's making me spin now, spinning within before I melt like snow.
No i ta. To jest właśnie kolejna z niedogodności ETS-owych. Poprowadziło nas. Musieliśmy zjechać z głównej drogi, żeby wjechać na rondo, żeby z powrotem wjechać na główną drogę. Wedle mojego czasomierza jedziemy już 44 minuty. Ja ten materiał oczywiście potnę. To będzie ta nowa forma i no zobaczymy, ile z tego wyjdzie, kurde, w ogóle. Ma ktoś jakąś wizję może, co tu pododawać jeszcze do tej Scanii? Bo ja jakoś, kurde, nie mam pomysłu ostatnio.
CC Catch. Złote przeboje.
Porobiłem jakieś tutaj pierdoły i te inne gówna.
A to z mojej ulubionej weekendowej o muzycznych dowcipach.
O, może teraz to pokażę. O, fajnie to wygląda.
Jeden fajny, co powstaje ze skrzyżowania akrobaty z aktorem.
Ale nie wiem, jakieś kurde części może tuningowe. Piszcie w komentarzu, bo ja kurde coś straciłem wenę ostatnio i nie mogę wpaść na żaden kurde fajny jakiś pomysł.
Panowie, dziękuję, zagram Sandrę.
Robię tandem w ogóle jeszcze. Tandem będzie na dyszlu. Już coś tam mam zrobione, przyczepę i ramę. Zostało tam powiedzmy uzbrojenie tego wszystkiego. Zrobienie krótkich osłon, tych zakabinowych, spoilerów. No i tam takie różne inne duperele.
No, 40 km do celu nam zostało, także powiedzmy, że ostatnia prosta. Godzinne nagranie, kurde, godzina 6. Sporawo. Sporawo, sporawo. Ale to wszystko będzie pocięte, także nie wiem, ile w finalnym materiale wyjdzie, ale myślę, że będzie dobrze. Tak, nie chcę też, żeby to za długie było i żeby się tak ciągnęło trochę jak flaki z olejem, no bo jednak chyba nie bardzo chce się każdemu oglądać taki materiał, nawet 20-minutowy to jest, kurde, chyba za długo jednak, patrząc po statystykach. Dobra, dojechaliśmy do celu. W końcu.
Autopromocja.
Trzeba się tu gdzieś ładnie, pięknie ustawić.
Rozmawiasz z rodziną i znajomymi, sprawdzasz pogodę, przeglądasz internet.
O. Pozostawiane wszystko, no ale dobra, jakoś sobie
Ale kiedy chcesz się zrelaksować i posłuchać ulubionego radia,
poradzimy.
Aplikacja Radia Złote Przeboje.
Odpalaj ją wszędzie.
Chyba.
W domu, na działce, na urlopie.
I w samochodzie przez Android Auto.
a jeśli jeszcze jej nie masz, to zajrzyj do App Store lub Google Play i pobierz czym prędzej.
Aplikacja Radia Złote Przeboje. Złote Przeboje.
Zaaplikuj sobie.
Autopromocja.
Weekend spędzacie z Radiem Złote Przeboje.
Trzeba się sporo, kurde, wyłamać chyba na 2 albo na 3 razy.
Na zegarach przed nami tylko
Tutaj też, kurde,
Są nowe zatrzymania po nocnej strzelaninie w Łodzi.
jakieś palety stoją, kurde, nie wiem, co to jest nawet.
Zamyka się w Krakowie, jest protest. Kolejny zabytek w Rzymie zniszczony. Agnieszka Trojnowska-Wis, zapraszam. Po nocnej strzelaninie w myjni samochodowej w Łodzi zatrzymano czterech mężczyzn. Po postrzale z broni palnej ciężko ranny jest 30.
Po to są odboje w naczepie,
W wyniku strzelaniny uszkodzono.
żeby się odbijać od rampy.
Policja i prokuratura starają się odtworzyć przebieg wydarzeń, jednak według policji jest za wcześnie, by podawać ich szczegóły. Zatrzymani mają od 27 do 43 lat. Do spotkania prezydentów Stanów Zjednoczonych i Ukrainy doszło w kuluarach szczytu G7 w japońskiej Hiroshimie. W czasie rozmowy Joe Biden poinformował o kolejnym pakiecie pomocy wojskowej dla Kijowa o wartości 375 milionów dolarów i o nowych sankcjach na Rosję.
Joe Biden. No, dojechaliśmy, także możemy nasz towarek zrzucić, a my się widzimy w kolejnym odcinku, także cześć.
Zapewnić, że utrzymamy presję na Putina, a dziś.